No, witam wszystkich. Patrzcie, co to się dzisiaj udało upolować. Jak to mówią, a Anglia kartoflem się niesie, nie? Mamy, słuchajcie, to są te takie małe baby, baby kartofelki. Słuchajcie, taka paczuszka, no jakieś 7,50 będzie. Do 1 maja, więc na 1 maja zrobili nam święta i rzucili kartoflami. Tu mamy, słuchajcie, 3, 4 sztuki. Trzeba będzie zaraz rozdać to po sąsiadach, bo już mam tyle kartofli, że słuchajcie, no. Nie przeruba, nie przeruba, nie ma opcji. 6 paczuszek mamy. Tutaj słuchajcie, co tu wjeżdża następne. Cytrynki. Razy 2. Tu mamy mandaryneczki, słuchajcie. No, trzeba je sprawdzić, co to dokładnie jest. Tutaj cytrynki, słuchajcie, wjeżdżają następne. Elegancko. Kurczę, bałem się, słuchajcie, o te maliny. No bo wiadomo, myślałem, że mi się w plecaku zgniotą. Ale kurczę, są no mega pozytywne. Ile taka paczuszka kosztuje, patrzcie. 2 funciaki, 10 zł. Nie wiem, ile tu tych malin jest razem. Za wiele ich nie ma. 2 funciaki za taki zestaw malinek, słuchajcie. No i stawkę, no jeszcze nie, jeszcze nie, żeby nie było. 3 razy rzodkiewka wjeżdża. Słuchajcie, upolowana, a tu jeszcze patrzcie, co my mamy. 5 razy kapusta, słuchajcie. Udało się upolować kapustę, to z wczorajszego dnia. Pani zostawiła i co będzie robione dzisiaj? Słuchajcie, tylko muszę słoik opróżnić. I trzeba będzie, słuchajcie, patrzcie, taki 5-litrowy ten. Zrobię kapusty kiszonej, nie? Kurczę, kapusta za darmo. No to grzech by był ją zmarnować. Co wy na to? No i takie dzisiejsze polowanko, wiecie, to takie było z wczoraj w sumie towar zostawiony, to nie było dzisiejsze, wczorajsza rezerwacja i dzisiaj taki odbiór, nie? No to wszystko, pozdrawiam, dajcie znaka jakiś tam w komentarzach, żeby stypy nie było, pozdro. Dobra, kochani, słuchajcie, lecimy z tematem, co tam dzisiaj udało się chapnąć. Tu mamy, słuchajcie, brokułki. Brokułki zieloniutkie jak wiosenna trawa. Nic nie są pomęczone, słuchajcie. Za funciaka, więc taki jeden brokułek to no 90 Pikachu. No nie, nawet nie wiem, bo nie wiem, jaka była pierwsza cena. No podejrzewam, że około piątki. Około 5 zł.
Tu mamy, słuchajcie, drugiego, więc już mamy 3, 4, proszę Państwa. I piąty brokulik wpada. Naprawdę zacnie, zacnie. Uwielbiamy warzywka. No i co my tu mamy? Tu, kurczę, powiem Wam, z bananami to jest temat taki, no są zmęczone, no są. Patrzcie, jak są zmęczone. Nie mówię, że nie są, zaraz je będę otwierał wszystkie i sprawdzał, co tam z tego się jeszcze uda uratować. Jutro na pewno jakieś pancake'i będą na śniadanko. No bo banany są naprawdę już trafione. Nie jest to świeża pozycja. O, te to jeszcze jak cię mogę. No są czarne, nie powiem, że nie. Ale te jeszcze są spoko, ale tutaj to już jest lekka gnojóweczka, nie wiecie, o co chodzi. Kurczę, szkoda, że wcześniej ich, patrzcie, nie dali. Do kiedy one mają tutaj termin? Ach, nie wiem. No te też jeszcze jak cię mogę. Mówię, muszę za chwilę wszystkie przejrzeć. Najgorzej chyba, że ktoś ich nie wyciągnął z tych worków i wiecie, one się cały czas się dalej parzyły, nie? I dlatego doszło do takiego czegoś. Tak mnie się wydaje, ale nie jestem pewnie takim znawcą jak i wy. Patrzcie, tu następny. Widzicie, o czym ja mówię, że te z boku już są mega trafione. Tu jest nie najgorzej, ale nie wiem, czy połowa z tego będzie, może będzie troszkę więcej. Jest z czego wybierać, jest z czego przebierać, jak to się mówi, nie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś się uratuje z tego. Co my tu mamy? Tu wchodzi, patrzcie, jakaś jeszcze eko marcheweczka. No, marcheweczka nie jest najgorsza. Trzeba będzie ją oczywiście też z worków jak najszybciej wywalić, bo w tych workach, powiem wam, wszystko jak jest, to patrzcie, jaka ta para podchodzi. To wszystko się zaczyna kisić jakoś. Kurczę, kisić, dusić, nie wiem, mdlić. Nie wiem, jakie słówko mam tu jeszcze, słuchajcie, użyć, ale wiecie o czym jak mówię, nie? To niby jest organiczna taka, patrzcie, nie? Bez żadnych tam dodatkowych fajerwerków. Ale też muszę ją za chwilę calutką wszystko przejrzeć. Co my tu mamy? Dwie jeszcze pomarańczów, siateczki. No pomarańcze, powiem wam, są bardzo fajne. To jest chyba poza brokułami dzisiaj najlepsza pozycja. No bo są... Nie są mięczaki, są naprawdę fajne. Tu wchodzi jeszcze szyneczka. Oj, to taka, powiem wam, zacniejsza ta szynka. Na jutro mam właśnie taki plan, powiem wam. Taką, nie wiem, czy widzieliście, bo ostatnio mi tam parę TikToków zaczęło latać. No trzy takie szyneczki są. No nie jest jakoś spocono zmęczona. Raczej taki świeży, wiecie, świeży po terminos, nie? Jak to mówią.
A, i taką pizzę właśnie chcę zrobić z marchewką, bo tych ziemniaków to widzieliście, ile mam od cholery, nie? Trochę tam rozdam, ale więcej no, ludzie też nie wezmą, więc zrobię pizzę taką z marchewką i z ziemniakami i dodam do tego szynkę. Co wy na to? A jutro na setę, na śniadanie lecą takie pancake'i bananowe. No i to by było wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie jakiś odzew w komentarzykach. No i do miłego oczywiście, nie? Pozdro, hej. Patrzcie, pokażę Wam, ile się udało tych bananów tak uratować 100%. No, tam na 100% to jeszcze nie wiadomo. Na jutro, ale te powinny być w środku białe. No a tu jest totalna lipa. Wiecie co, jeszcze z tego przebiorę co nieco. I te jak będą białe w środku całe, to wezmę je, zamrożę sobie na jakiś koktajl, nie? Bo ciepłe dni idą i się zrobi fajny koktajl bananowy. No a reszta niestety, no. Nie wszystko da się zawsze, słuchajcie, uratować, ale trzeba się cieszyć, że coś się uda, nie? Dobra, kończymy, pozdro, trzymajcie się.